Warszawa, Mazowieckie. Halo? Dzień dobry, z tej strony Klaudia Sobiera, dzwonimy z powiatu mazowieckiego. Czy jest pan zainteresowany Czym zainteresowany? Panelami fotowoltaicznymi? Ale ja mieszkam w bloku. Mhm, rozumiem. Czy panele będą położone na dachu, czy na podłożu? Stara babo, czego ty nie rozumiesz? Jasne, jutro panele będą o godzinie siódmej trzydzieści. Niech pan mi powie, jakie jest pana miejsce zamieszkania? Szałas. Dobrze, zapytam, do jakiej miejscowości się dodzwoniłam? Na Marsa pani się dodzwoniła. Dobrze, dziękuję za informację. A weź spier...
Trzydzieści minut później.
Kraków, Małopolska. Halo? Dzień dobry. W chuju mam te panele. A ja w innej sprawie. Ta? To ciekawe. Nawijaj w takim razie. Dzwonię w sprawie ochrony przyrody. Czy chce pan zapoznać się z naszą ofertą? No wypierda...